Cześć! Dzisiejszy film jest na temat niczego, ponieważ chciałem wam tylko coś powiedzieć. No i strasznie się zdziwiłem, bo pod ostatnim filmem z łowienia na moim stawie po jednym dniu było już 400 wyświetleń i ponad 40 łapek w górę. Więc no, miało być 30 i wtedy będę nagrywał odcinek kolejny z łowienia na moim stawie. No, wydaje mi się, że to jedna osoba dała kilka łapek w górę, a mówię, żeby jedna osoba dawała jedną łapkę w górę, więc jeżeli... nie no, nie anulujcie tych łapek w górę. Dobra, nagram kolejny odcinek, tylko nie od razu, nie tak, że już jutro jeżeli oglądasz ten film zaraz po wstawieniu, to nie tak, że już zaraz będzie kolejny odcinek o łowieniu, bo nie chcę za bardzo męczyć tych ryb w stawie, ale niebawem kolejny odcinek będzie. No i kolejna sprawa. Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, że on dał mi tyle subów, bo teraz, w tym czasie jak nagrywam ten film, jest 169, więc w sumie chyba tam z 5 czy 6 subów przyszło w jeden dzień. No i w ogóle tak ciągle przychodzą. No i mówię wam jeszcze raz, mam nadzieję, że oglądacie cały ten film, żebyście to usłyszeli, że subskrybujcie tylko jedno. Nie myślcie, że będę wam za to wdzięczni, że tyle razy subskrybujecie, dobra. Ale jak już zasubskrybowaliście, to nie anulujcie. Możecie jedną anulować, ale nie no, w ogóle...
Chyba trochę głupio się zachowałem. Ale to przez was. XD.
No i właśnie z tego powodu was proszę o to, bo nie lubię, jak jest tak dużo subów. Znaczy lubię, jak jest dużo subów, tylko jak jedna osoba mnie ogląda. No i jeszcze ostatnia rzecz, do której przechodzimy teraz. Kolejną rzeczą, jaką chciałem wam powiedzieć, to jest hejt. Bo wszyscy tak hejtują, nie wiem, czy to rzeczywiście hejterzy, czy po prostu ktoś, kto tak naprawdę, ale nie no, na przykład na tym odcinku zarybianiu stawu jest już ponad 3000 wyświetleń. No i tam normalnie aż się załamałem. Tyle jest hejtu takiego. Piszecie tam jakieś rzeczy takie, jakieś zabij się dzieciaku, robisz z siebie downa, no i takie rzeczy. Bardzo mi z tego powodu przykro, ale pewnie hejterzy zacierają sobie ręce, jak tak mówię tylko. Dobra, więc mam nadzieję, że przyjęliście wszystko sobie do serducha. Ale pewnie mało osób oglądnęło ten odcinek do końca, chociaż trwa pewnie z 2 minuty. Dobra, więc ja już nie przedłużam, żebyście się nie smucili, a raczej nie przestali tego oglądać.
Więc niebawem możecie się spodziewać odcinka z mojego stawu, jak coś o łowieniu. No i okej, więc nie piszcie pod tym odcinkiem, że już ma być dzisiaj czy jutro. Okej, dobra, więc...
Okej, więc to tyle i narka!
O nie, jeszcze muszę zasłonić tutaj was. Okej, więc jeszcze raz mówię. Czemu jestem taki czerwony? Więc do następnego odcinku i narka!